Cześć wszystkim, witam Was w nowym vlogu. My za godzinkę ruszamy. Trzeba się spakować. Znalazłam. Pokażę Wam nasz nowy zakup. Funkielnówkę. Nieśmigany. O, przymarzła. Zamarzło. Kamil już czeka. Kupiliśmy nowego węża. Będziemy go podłączać z domu, bo na dworze jest tak zimno, że zamarzł kran. Uwaga, uwaga, mężu.
Dawaj wodę.
Masz wodę!
E, musisz odkręcić wodę, to on się wtedy na... spuchnie.
Patrz się, bo to nowy, czy gdzieś nie cieknie. O, już się rozpręża.
Puchnie w rękach.
<laughs> Z przygotowań do zimy skończyłam wreszcie kołderkę oddzielającą część yy, szoferki od tutaj mieszkalnej. Jest to z tego samego wykonane, co tutaj izolacja na okna dachowe. Yy, Tą folię kupiliśmy w Castoramie. Jest tam piętnaście warstw, jest to taka folia, ona jest wzmocniona takimi nitkami jakimiś z jakiegoś tworzywa. W środku jest przekładana folia z wełną, folia z wełną, folia z wełną i tak piętnaście warstw. Uszyłam to na maszynie do szycia. Na tym materiale, który widzieliście we wcześniejszym odcinku, takim co przyklejałam go tutaj na rzepy. I na takiej zasadzie jest to zamontowane. Ma niby dobrze izolować. Ma niską przepuszczalność y, temperatury. No zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj będzie test. A raczej w całym tym, tym weekendzie będzie test. Wybieramy się do Zakopanego. W sumie to Kościelisko, Zakopane, Mursasichle i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, gdzie staniemy, gdzie będzie jakiś piękny widok. Mamy nadzieję, że kołderka się sprawdzi. Klapka izolacyjna, możemy ją tak nazwać. Dobra, rozruszało się w końcu. No, zero przecinek cztery stopnia. Dobra, działaj piecyku.
Zgadza się, zero przecinek cztery. Musimy zamontować te krateczki tutaj. Trzymaj.
Śrubokręt płaski.
Trzymaj. Nie mam.
A nie masz w samochodzie żadnych tych?
Mam moją malutką skrzyneczkę. Nie tak. Nie tak, odwrotnie.
Jak do góry to?
Tak jest.
A, okej. A na pewno?
Na bank. Jestem w stu procentach pewna. Yy.
Odwrotnie.
Teraz jesteś mądry, odwrotnie.
<laughs> Oczywiście.
Trzeba dopchnąć. I... O, pa. A tu?
I zaślepki są firmy Domestic.
Jesteśmy gotowi. Dometic.
Dometic. Nie, to już z Domestosem mi się kojarzy, dlatego. Yy, komplet chyba sto dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia osiem złotych, tak jest.
Góra dół.
sto dwadzieścia.
Oddaję kamerę w ręce kierownika wycieczki.
Wszyscy na swoich miejscach. Już Zuzanciu, Zuzia jest śpiąca i marudna.
Jedziemy się jeszcze zważyć. Akurat kupowałem dzisiaj węgiel na lokalnym składzie węgla i zapytałem, czy możemy przyjechać zważyć kampera. Powiedział śmiało, więc jedziemy go zważyć.
Właśnie zjechaliśmy z wagi. Ważymy pełni trzy tysiące czterysta czterdzieści kilogramów. Mamy pełny zbiornik wody, pół zbiornika paliwa, bańkę dwudziestopięciolitrową z wodą pitną. Zuziu, skarbie, Zuzia już jest bardzo śpiąca i nie może usnąć. Muszę jej zaśpiewać. Widzimy się później. Zobaczcie, jaki mamy tu klimacik w czasie jazdy, już świątecznie. I powiem wam, że mamy tutaj trzydzieści stopni. Mimo tego, że temperatura na dworze jest bliska zeru, a my uszczelniliśmy tylko okna dachowe oraz tą te kratki wentylacyjne od lodówki, to temperatury tutaj robią się kosmiczne. Kamil już przykręcił nam wentylację w szoferce, bo nie dałoby się tu już wytrzymać. Także taka pierdoła, a tyle daje. Jesteśmy mega zadowoleni. I jesteśmy po tankowaniu. Weszło nam pięćdziesiąt trzy litry dieselka. Zobaczymy, na ile nam to starczy. O, a teraz sobie możemy sprawdzić, bo ostatnio pod korek zatankowaliśmy, czyli pięćdziesiąt trzy litry. A ile przejechaliśmy? czterysta siedemdziesiąt trzy. Tak jest, czterysta siedemdziesiąt trzy kilometry. pięćdziesiąt trzy litry podzielimy na siedem, czterysta siedemdziesiąt trzy razy sto. Tyle nam wyszło. Takie mamy spalanie. No właśnie dojechaliśmy. Kamil odkręca gaz.
Ślisko.
Ślisko. Stanęliśmy kamperem w tamtą stronę, bo niestety, ale tu jest bardzo krzywo.
Ślisko.
Na jedną noc może być.
Wzięliśmy swoje kapcie z Zakopanego. Jakby się okazało, że w dobie pandemii nie będzie gdzie kupić kapci z Zakopanego. Mamy własne.
A ja jestem gotowa, żeby wyjść wam pokazać, jak jest na zewnątrz. I chyba się stąd zbierzemy. Zaraz wam pokażę, jak jest ślisko.
Trzy stopnie jest, ale jest strasznie ślisko.
O. Jest tu strasznie hałas. Tutaj jest jakaś droga autobusowa, więc jest tu naprawdę duży ruch. Tu jest ten kościółek. Myślę, że sobie przyjedziemy może jutro tutaj, ale spać tu nie będziemy, bo jest bardzo hałaśliwie. Co rusz tu ktoś jeździ. O matko, jaki psiur wielki. Dobra, wracamy. Wracamy, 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 wracamy. Ale olbrzym.
Uciekłaś od psa?
No, stoi na pace i już się szykuje do skakania.
I tu myślałem wjechać.
No, w sumie tu jest wjazd, ale zmieścimy się?
No. Nie ma zakazu wjazdu, ani nic, jest utwardzone.
A, no to.
Jutro sobota, nikt nie pracuje.
Mamy pobudkę. Chyba zaczynają robić parking. Ale biało, patrzcie. Kochanie, zima nas złapała. Nie męcz się, zaraz otworzę.
No to zejdzie otworzenie.
Mikołaj przyszedł do dzieci.
Co tam, co tam?
Synu, ja widziałam Mikołaja.
Kto to kupił?
Mikołaj przyniósł w nocy.
Byłeś grzeczny? Chyba tak, skoro przyniósł. Byłeś grzeczny?
Tak.
No.
Zuziu, przyszedł Mikołaj, wiesz?
Chcemy opakować. Tak, to mi taką babeczkę podołać.
Zobacz. Tam jest dla ciebie zabawka. Leć zobaczyć, co tam jest. Tam w paczce, tam. Leć zobaczyć. Co tam ci przyniósł?
Co przyniósł Zuzi Mikołaj?
Lalkę.
Pokaż! Wyciągniesz Zuzi z pudełka, pomożesz jej?
Uuu, ale lalka.
Daj Zuzance.
Zuziu, połóż tu może na łóżku. Niech sobie zobaczy. Zuziu, co to ci przyniósł Mikołaj?
To Mikołaj dał mi.
Tatusiu, do ciebie też przyszedł Mikołaj.
Już, zaraz rozpakowujemy. Oj, oj, oj. Już, Zuzanko, masz ty Mikołaja. A gdzie jest Mikołaj dla mamy?
No, chyba o mnie zapomniał.
Ja ci powiem, zapomniał.
Nie zapomniał o mnie Mikołaj?
No nie, szukaj. Szukaj, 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 szukaj.
Szukać mam? Kurczę, fel.
Szukaj, szukaj, szukaj. Albo byłaś po prostu niegrzeczna. I jest też taka opcja. Ja...
Jest opcja, że byłam niegrzeczna?
To jest dokładnie.
Ale wale.
Proszę.
Mów mi, czy, czy ciepło, czy zimno?
No, y, chyba ciepło.
Ciepło? To aż sobie światło zaświecę.
Chyba ciepło. Ciepło, ciepło. Już, synku, następna paczka, już jest.
O, coś widzę! Czekajcie, muszę was gdzieś postawić, żeby się tam wgramolić.
Jest to, bo to jest wale.
O matko, jakie to ciężkie.
Aha. Trzeba się ich zapytać, czy mamy się przestawiać.
Oj.
Wyjdziesz zapytać?
Najpierw otworzę swój prezent. Daj mi nożyczki. Co to takiego?
Plecak do szkoły.
Jej, jej. To cięcia.
Jej! Narzędzia! Mama dostała narzędzia!
Tak.
Ale fajne!
Proszę, synku. Dobra, teraz pora zobaczyć, co ten tata dostał. Bo ja wszystkim otwieram, tylko nie sobie.
Ale fajne, ale super!
Gdzie jest moja paczka?
Opakuj.
Tadam!
Mama ma nawet latarkę.
Ciach, ciach, czekaj, to się wyjdzie.
Ma, to też mi.
Ha, ha, ha.
No.
To też mi tata.
Co ja tu mam?
To nie mi.
Matko, mam tu wszystko, nawet tu mam poziomicę.
Już, synku, czekaj.
Wreszcie nie będę się złościć, że czegoś nie mam. Ha.
A ja dostałem łopatę, w sensie skarbie tylko cię zakopać.
W sensie, że jestem jak skarb.
Jesteś jak skarb.
Musimy jechać do apteki po jakiś syropek dla Szymonka.
Tak.
Musimy jechać znaleźć tą butlę, żeby wymienić na B P. Bo ta nam jeszcze chodzi, ale znając życie, to dzisiaj wieczorem pewnie się skończy. Maksymalnie w nocy.
Pewnie tak.
Więc warto by przepiąć jednak na nową. Byliśmy na B P wczoraj, ale nie mieli. Powiedzieli, żeby dzisiaj dzwonić, ale będziemy szukać jeszcze jakiejś alternatywy poza tym B P. A teraz pora na kawę wreszcie poranną.
Tak jest.
To
Co ty masz, synku, z tych zabawek? Takie puzzle jak droga.
Tak, pa, taki toć.
Aha, co to jest?
Mój zestaw budowniczy.
Aha, a tamto to co to jest?
Budowniczy zestaw kobiet tu, siebie, to, to,
Aha.
to są znaki blokowe stop.
Stop tam jest?
To o wiele.
<gasps> Szlaban?
Tak, o wiele namyka, o wiele namyka.
Ojej, pięknie.
To jest zestaw budowniczy.
Okej. Zuziu, a ty co masz? To chyba mamy. Pokażemy wszystkim, co dostała mama.
Mama. To mój zestaw budowniczy.
Co mama dostała? Mhm, już pokazaliśmy twój zestaw budowniczy. Co dostała Zuzanko mama?
On jest fajny.
Tu jest pensetka ze światełkiem.
Mama. Fajny jest mój zestaw budowniczy.
Są pędzelki, miarka, rękawiczki, klej na ciepło.
Mój zestaw zestaw fajny.
Brawo! A może pokażesz swoją lalę? Twoja lala razem z tobą?
Ciepło tam masz, synku?
Drzwi.
No.
On kręci cię.
Mamy taki widok z okna. Jeszcze jest trochę mgły. Pokażę wam może z kuchni.
Mama!
Za chwilkę, synku.
Puszcza mi skobie.
Nie widać jeszcze gór. Proszę mi oddać moje rzeczy.
Tak, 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 tak.
To jest, jest mamusi latarka i to jest mamusi y, końcówka do bitów.
Mi! Mikolasaj. Tacie.
Dziękuję.
Taka. Bił, bił, bił!
Tu się włącza, tu. Trzeba nacisnąć. Mocno trzeba wcisnąć, żeby się zaświeciło. Mocno.
Proszę.
Mocno, tak. O. Co to jest?
No blokowy.
<laughs> Tak się cieszysz z tego zestawu jak mama.
Jak mama ma.
Było ci taki zestaw kupić, a nie lalkę. O, mamy zimę.
Noc minęła nam dość fajnie. Było cieplutko. Całkiem cicho. No, czasami się zdarzyło, że przyjechał jakiś większokabarytowy samochód i było go słychać. I od ósmej rano tutaj panowie zaczęli pracować. Natomiast nie było źle. Miejsce fajne. Jak ktoś jeździ na nartach, to tutaj jest wyciąg. Na tym parkingu nie widziałam żadnej tabliczki, która by informowała o tym, że jest płatny. Podejrzewam, że jest darmowy. Jak jedziecie na stok, to możecie sobie tutaj stanąć i macie dosłownie parę kroków. Całkiem fajne miejsce. Jest dość zimno, ale tak przyjemnie, bo nie wieje, nie ma takiego lodowatego wiatru, więc mimo tego, że jest minusowa temperatura, to jest całkiem przyjemnie. Tutaj widać hotele prosto pod wyciągiem, pełno wypożyczalni. No, jak jesteście kamperem w zimę, to przydałyby się też łańcuchy. Podejrzewam, że w tych budynkach tutaj za mną pewnie jest jakaś karczma, w której możecie dobrze zjeść. Na pewno jest tutaj dużo takich miejsc. Brudny, ale ciepły i nasz. To się liczy. Działo się coś, jak mnie nie było?
Oj, działo się, działo. Oj, działo się, działo.
Co się działo?
Znalazłem butlę z gazem.
Gdzie?
W Białym Dunajcu.
Patrzę na nawigację, jakieś czternaście piętnaście kilometrów stąd. Gość ma butlę nano gaz, więc za chwilę jedziemy do niego wymieniać. Tylko musimy chyba tylko folię tu jakoś ją może do góry tylko podniesiemy, może zarzucimy tylko na łóżko.
No, żeby potem się nie bawić tym.
Żeby później się już nie bawić z tym, nie?
Tak jest.
Ja idę jeszcze zdejmę...
Musimy wam jeszcze powiedzieć, że mieliśmy problem z tą nanobutlą tutaj. Na B P nie było. W miejsca, w które dzwoniliśmy, też nikt nie miał. Na jednym B P yy, w Zakopanem są.
Znaczy na B P w Zakopanem przy rondzie mieli trzy butle, ale puste. Dzisiaj po południu mieli dopiero dos-, mieć. Dziś po południu może będą mieli dostawę. No nie będziemy czekali na morze, bo nie będzie, dzisiaj jest sobota, nie będziemy po, po południu szukać jakiejś alternatywy, jak się okaże, że na B P nie ma, bo nikt nam nie sprzeda wtedy już po południu.
I stoimy dzisiaj na takim parkingu. Przenieśliśmy się stamtąd. Koszt trzydzieści złotych za cały dzień. Krupóweczki są tam. Idziemy coś zjeść i zobaczyć Zakopane w śniegu.
Chciałem takie. Takie.
Ja Szymonek. A mama winko. Cia.
Nie wydawaj mieć gorące.
Szymonku, nie ruszaj nic. Nie ruszaj tu nic. Ła.
O matko, za dużo tego.
Aż głowa boli. Ty. Podoba ci się? Siadaj się, idziemy.
Dosyć.
Zobaczcie, jak pan butem odśnieża samochód. No jakiś sposób, tak, jakiś sposób to jest.
Trzeba sobie radzić. Tak ładnie zasypało. O, w granicach tam kilku centymetrów spadło. Myślałem, że będę musiał odśnieżać, ale jak widać alkowa się bardzo dobrze sprawdza, żeby śnieg nam nie padał. Powoli zaczniemy go, odpalimy go, niech sobie popyrka, niech się rozgrzeje. Ale cuda, widzicie? Ślady butów pod samochodem. To jest fenomen. Kto kiedy tam przychodził? Uwaga, wchodzę.
Czemu nie odpaliłeś?
Yy.
A, wchodzisz z kamerą.
Musimy wymyślić jakiś sposób na co?
Chodź dalej.
Tu tylko. Na odśnieżanie panela w zimę słonecznego. Proponowałem, żeby żona brała Red Bulla i z racji świętokrzyskiego miotłę w rękę.
No to Red Bull to skrzydeł dodaje, a nie.
A miotła, żebyś miała jeszcze, wiesz, czym pęd, tak.
Ten?
<laughs>
Nie, ja myślałam, żeby wziąć yy, na kiju jakimś takim, wiesz, taką na przykład miotełkę jak do kurzy.
Trzeba wziąć przede wszystkim, kupić albo
Albo buta, tak jak ten pan.
solar mambutem.
<laughs> Takim takim kozakiem.
To twoimi chyba. Kija od domalowania, on jest regulowany.
Duża.
I na niego jakąś końcówkę gumową, szczotkową, żeby właśnie zmiatać w razie czego śnieg.
Nie.
Gumową by było najlepiej, nie?
No, ale problemem jest też to, że brakuje nam jednej części drabiny.
Synku, ładnie się właśnie.
I musimy najpierw ją dorobić, bo nie będzie jak, jak wejść na ten dach. Oddaję. A ja idę. Wiesz co, nie jest zamrożony, nie jest za śnie- śniegu nie ma, bo alkowa bardzo dobrze ochroniła szybę przed śniegiem.
Mówiłam. Palnej. Mężu! O, nawet nie słyszy.
Tak.
Ty jesteś mężem?
Nie. Tata.
A ty jesteś kim?
Ty mamy ty tenis.
Szymonem Szymkiewiczem.
Tak.
<laughs> Widzisz?
Mamy lód od środka.
Gdzie?
Na szybie.
O, czyli tam była... Mi... No jak jest minus sześć. O, dał radę. Odpalił. Jest dobrze.
Łowanie.
To już połowa sukcesu. No, także u nas tak wyglądają poranki. Przenosimy się dzisiaj pod y, Wielkie Krokwie, albo Wielką Krokwie. Tam jest jedna czy dwie? Jedna chyba. Przenosimy się pod skocznię.
Ła, hurra! O tak, hurra! Dobra, panie i panowie, ogłaszam czas ewakuacji.
Ewakuację.
Fire, fire, fire.
Uwaga, sprzątamy.
Sprzątam, syn. Synku, jest ładnie i ruszamy w drogę.
Ale sypie.
Ale sypie. Wiemy.
No, jesteśmy gotowi, żeby jechać dalej. Ale pada, ale sypie. My już gotowi. <laughs> Miejsce naprawdę polecam. Mimo tego, że jest tutaj główna droga Zakopanego, to było tu cicho, nic się w nocy nie działo. Myślę, że było to najlepsze miejsce, jak do tej pory spaliśmy tak yy, niekempingowo. Naprawdę. trzydzieści złotych doba. Wszędzie blisko. I słyszałam, że z tego domku z lata możecie sobie podciągnąć prąd za dodatkową opłatą. Trzy dyszki doba bez zmian cały rok. Parking niestrzeżony. A tu w tym miejscu mieści się trzy kampery.
Testujemy kampera w warunkach zimowych. Spodziewaliśmy się, że już drogi będą odśnieżone. A tu guzik z pętelką. Yy, mamy opony wielosezonowe. Z tyłu na kołach bliźniakach, więc myślę, że damy radę.
A z przodu?
Yy, z przodu masz pojedyncze koło, ale też wielosezon, ta sama opona jest.
Nie.
Dotrzesz do miejsca docelowego. Staniemy na chwilkę.
To nic nie jedzie, stąd nic nie jedzie. Jedziemy zobaczyć armatki, jak śnieżą, już przygotowują stok. Skocznia. I nasz Ferdziu. Jego pierwsza zima z nami.
Zuza ściągnęła skarpety.
Lecę.
Leć!
Lec.
Uważaj na samochód.
Dobra. Miśki, z tego miejsca się z wami żegnamy. Jeszcze jedziemy dwa miejsca zobaczyć, ale to tylko przez kamper i najwyżej ja wyjdę na spacerek, bo Szymonek coś nam się trochę przeziębił, dlatego nie będziemy już wychodzić. My się z wami żegnamy. Cześć!